Znajdujemy się w miejscu szczególnym, pod pomnikiem katyńskim, którego budowa trwała około dziesięć lat. Twórcą, inicjatorem i twórcą tego pomnika był świętej pamięci już dzisiaj Wojciech Seweryn, który nie tylko wymyślił, że tak można powiedzieć, ten pomnik, ale własnoręcznie projektował go i rzeźbił. Własnoręcznie rzeźbił Madonnę Katyńską. Projektował orła, krzyż, całość. Jesteśmy jak gdyby w Polsce, bo to jest przecież serce Polski tutaj. I to Polski tej łącznie z Kresami, nie tylko tej biednej, okrojonej, ale całej z Kresami włącznie. Tutaj leżą prochy, bo przywieźliśmy również ziemię z innych miejsc, nie tylko z Katynia. Z Katynia, z Miednoje, z Charkowa, Piętichatek, z Bykowni i również z Kuropat. Z tych wszystkich miejsc tutaj leżą prochy. Ten pomnik świadczy o tym, że nie zapomnimy. Dwa kilometry stąd jest inny cmentarz, Maryhill się nazywa. Ten cmentarz, gdzie jesteśmy, nazywa się cmentarzem Świętego Wojciecha. Na cmentarzu Maryhill, dwa, dwa kilometry, trzy kilometry stąd leży twórca piosenki, którą każdy zna, Czerwone Maki, Feliks Konarski Refren. On też również napisał wiersz o Katyniu. Tej nocy zgładzono wolność w katyńskim lesie.
I któraś z tych zwrotek również mówi o tym, że prawda nie dała się zabić. Tutaj, gdzie stoimy, ten pomnik jest najlepszym tego dowodem. Nie tylko ten, ale i inne pomniki, pomniki katyńskie rozsiane po całym świecie. Twórca tego pomnika zginął w katastrofie smoleńskiej rok temu, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego. Cóż za zbieg okoliczności, może nie zbieg, może znak. Bo przecież nie ma zbiegów okoliczności, to są znaki. Zginął praktycznie w tym samym miejscu, gdzie jego ojciec. Ojciec w Katyniu, on w Smoleńsku, jadąc na uroczystości z całą delegacją prezydenta Rzeczpospolitej, pana Lecha Kaczyńskiego. O międzynarodowych motocyklowych rajdach katyńskich, których inicjatywa, pomysł powstał też w Chicago, podobnie jak tego pomnika. Twórcą też rajdów katyńskich i pomysłodawcą jest pan Wiktor Węgrzyn, warszawiak, który w dwa tysiące pierwszym roku zorganizował pierwszy motocyklowy, międzynarodowy motocyklowy rajd katyński z pomocą księdza Peszkowskiego, księdza Zbigniewa, Zbigniewa Peszkowskiego, Zdzisława, przepraszam, Peszkowskiego, a który od początku entuzjastycznie do tego podchodził. Za każdym razem na starcie rajdu pod grobem nieznanego żołnierza z placu Piłsudskiego żegnał nas, błogosławiąc na drogę i również dając sygnał do startu strzałem z rewolweru. Rajdy zaczęły się w dwa tysiące pierwszym roku i każdy z tych rajdów, miejsce, gdzie jedziemy, jest Katyń, jest Miednoje, to są miejsca, gdzie Polacy zostali pochowani, okrutnie wymordowani i pochowani, zakopani, pochowani, to trudno nawet mówić o pochowaniu, zakopani, tak żeby nikt, cały świat o tym się nie dowiedział. Na szczęście wiemy o tym. Składamy im tam hołd, rozmawiamy z ludźmi, staramy się jakoś w jakiś sposób, na ile to oczywiście możliwe, scalić i pojednać te narody, ale może nie narody na poziomie władzy, tylko na poziomie tym niższym, na tych prostych ludzi. Gdy jedziemy, to są zawsze łzy, zawsze olbrzymie wzruszenie. Rozmawiamy tam z Polakami, którzy tam zostali, a Rzeczpospolita ich opuściła, którzy są tam do tej pory, tęsknią za Polską. Niektórzy, widząc nas, płaczą, mówią, wojsko polskie przyjechało. Bo naprawdę to, jak jedziemy, jak jedzie z tych stu motocykli, To wyglądamy jak ułani. Rok temu był dziesiąty już rajd motocyklowy, rajd katyński. Między innymi doszło nam na nasze nieszczęście jedno, jeszcze jedno miejsce, lotnisko w Smoleńsku, a, gdzie koledzy znaleźli część ciała ludzkiego, żuchwę. Przywieźliśmy to do kraju i wróciliśmy w, w ręce, przekazaliśmy w ręce odpowiednich władz. A wstrząsające wrażenie na tym lotnisku, tak jak zresztą wszystkie te, gdzie jesteśmy. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że pomimo, że jeździmy tam już od dziesięciu lat, rajd katyński jest rajdem przemilczanym. Jakoś tak się dziwnie składa, że telewizja Trwam o tym mówi, nasz dziennik pisze i może jeszcze parę innych, a Niedziela, tygodnik Niedziela, a resztę tej, ja wiem, w cudzysłowie chyba bym powiedział, polskiej prasy i mediów, a na ten temat milczy. Również z naszej inicjatywy wszystkich Państwa, którzy są zainteresowani tym, serdecznie zapraszam na stronę rajdową w w w kropka rajd katyński kropka net. Tam się można wszystkiego dowiedzieć.
Proszę.
Teraz jest, czytam <laughs> często w gazetach i w internecie sprawę tak zwanych kiboli w Polsce i zamykania stadionów przez, przez no też w cudzysłowie chyba przez premiera, bo to co robi to jest zupełnie, no chyba te napisy, chyba te napisy są słuszne. Także tu nie chodzi o, prawda, jak kto jest wykształcony, i, i, tylko chodzi o to, że, że jest, po prostu jest patriotą i ci kibice, którzy przychodzą tam i którzy przychodzą z napisami, i oni, oni wierzą, oni chcą mieć normalnej, najnormalniejszej w świecie Polski. To oni są patriotami, podobnie jak my motocykliści, którzy wydawałoby się, prawda, motocyklista, no to tak jak wcześniej nadmieniałem, bandyta, rozrabiaka z nożem niemalże w zębach, ale tak nie jest. My jesteśmy patriotami. My chcemy Polski, my chcemy naszej Polski. I mam nadzieję, że ten ruch, który myśmy zaczęli, którzy zaczęli również kibice, ci prawdziwi kibice, wróci nam tą prawdziwą Polskę, tą naszą Polskę, tą Polskę prawą, Polskę, Polskę Jana Pawła drugiego, Polskę Kościuszki, naszą Polskę.